Hej, tu Ushii! Witam Was serdecznie w pierwszym dniu świątecznego kalendarza YouTube Hopowego w imieniu naszej całej twórczej ekipy. Aż do świąt będziemy Was inspirować i zachęcać do kreatywnego spędzania grudniowych wieczorów i tworzenia świątecznych projektów razem z nami. A na dokładkę mamy jak zawsze konkurs z fantastycznymi nagrodami, ufundowanymi przez naszych wspaniałych sponsorów. A więc twórzcie, a potem oznaczajcie nas i pokazujcie swoje prace inspirowane naszymi tutorialami na fanpage'u Hoplandii, bo warto! Ja przygotowałam nie jedną, a aż dwie kartki dla Was. Oparte na tym samym układzie i kolorystyce, a jednak inne. Pierwsza w stylu clean and simple, a druga przestrzenna, bogatsza i z bardzo nietypowym, interaktywnym elementem, którego, jak sądzę, nigdzie jeszcze nie widzieliście. Zatem zapraszam do oglądania. No i oczywiście zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału i włączenia powiadomień o nowych filmach, bo troszkę innych obiecanych filmów też udało mi się ostatnio ukończyć i niebawem zagoszczą na moim kanale. Miłego oglądania! Zaczynam od odbicia na moim przednim panelu piętnaście na piętnaście głównego motywu. Ja wybrałam taki kubeczek od Stamping Bella, ale oczywiście możecie wybrać dowolny świąteczny motyw, jakim dysponujecie, jaki macie ochotę. Jakiś domek albo jakaś świąteczna scenka. Mój stempel jest gumowy, dlatego oczywiście z platformy nie zapomniałam wyjąć tej pianki pogrubiającej, której używamy tylko przy stemplach polimerowych. Odbijam go dokładnie na środku i będę go odbijać jasnym tuszem, ponieważ będę kolorować w technice no-line. Oczywiście Wy możecie równie dobrze odbić to czarnym tuszem bądź brązowym. Spośród dostępnych u nas jasnych tuszy najprostszym wyborem będzie chyba ten Distress. Jest dość jasny i w miarę dobrze współpracuje przy kolorowaniu akwarelkami i innymi wodnymi mediami. Stempel już jest odbity. A teraz wezmę taką karteczkę post-it i nakleję tak, żeby go cały zasłonić. I odbiję go jeszcze raz. Dzięki czemu uzyskałam taką maskę, którą teraz po prostu wytnę i nakleję na swój stempel, tak żeby zasłonić go na czas y, ozdabiania całej reszty panelu. I gotowe. Uzyskałam taką maskę, którą teraz mogę zasłonić swój motyw i bez obawy o jego zabrudzenie dookoła ozdabiać cały panel. Przed naklejeniem tej maski oczywiście jeszcze najpierw sobie ten stempel podsuszę, bo zawsze tak robię przed kolorowaniem stempelków. I nakleję go równiuteńko dzięki czemu są zabezpieczone. Oczywiście nie musicie korzystać tu z odbitek stempli. Równie dobrze sprawdzą się na przykład elementy do wycinania z różnych świątecznych kolekcji, jak na przykład ten samochodzik od P trzynaście, albo ten kubeczek, on też jest ze starszej kolekcji, ale od Mintaja, albo z tegorocznego takiego bloku kreatywnego, piątkowego, gdzie mamy całe mnóstwo różnych motywów, które możemy wykorzystać na główną ozdobę tej kartki. Tło zamierzam wytuszować lekko tuszem Distress Oxide, ale zanim to zrobię, najpierw ozdobię sobie dookoła um, taką stworzę jakby ramkę za pomocą stempli um, z takich choineczkowych. No to w zasadzie dowolne, bo tak naprawdę y, i tak potem y, troszeczkę będziemy je zmieniać. Więc ja mam tutaj kilka różnych takich e, przykładów. Bardzo bym chciała Wam przy okazji polecić też ten zestaw stempli, gdzie też później go będę wykorzystywać do tworzenia właśnie takich różnych świątecznych ramek albo kompozycji od Tima Holtza. Oczywiście dostaniecie go w Zielonych Kotach. Jest cudowny. A tutaj mam takie mniejsze stempelki, których użyję do tego właśnie małego obrazka, bardziej pasujących. Odbijam sobie tak po prostu dookoła taką rameczkę. Nie staram się być nawet super dokładna, ponieważ za chwileczkę i tak nieco będę te stemple zmieniać. Jak widzicie, nie pokryłam tego wszędzie, ponieważ nie chcę, żeby był zbyt, zbyt taka gęsta ta ramka.
Przed dalszym tym oczywiście czyszczę stempel. Nie wiem, czy też macie to w zwyczaju, ale ja zawsze czyszczę stempel od razu po odbijaniu. E, używam do tego zawsze takiego mm, czyścika od płynu czyszczącego od Hero Arts. Mm, od, dzięki moim zapotrzebowaniu ostatnio pojawił się też w Zielonych Kotach. Bardzo go polecam, bo używam go od paru dobrych lat i naprawdę jest świetny. Fantastycznie doczyszcza stemple. O wiele lepiej niż wszystkie płyny inne, których próbowałam. Oczywiście takich zwykłych tuszy wodnych wystarczy przetrzeć czy zwilżonym ręcznikiem, czy um, na przykład taką ściereczką ze sztucznej irchy zwilżonej, ale takie tusze bardziej barwiące naprawdę ten świetnie doczyszcza. Bardzo go polecam. Teraz, tak jak mówiłam, wytuszuję nieco przy krawędziach panelu, żeby dodać troszkę głębi temu obrazkowi, nieco takiego tła. Celowo nie robię tego bardzo równo i tuszuję tylko lekko. Wytuszuję również wokół kubeczka, szczególnie przy podstawie, żeby nie wyglądał na taki zawieszony w powietrzu. Można też jeszcze nieco przyciemnić drugim kolorem tuszu przy samych brzegach, szczególnie w narożnikach. I gotowe, teraz mogę zająć się gałązkami. Zamierzam teraz szybko podkolorować te odbitki przy użyciu zwykłych akwarelek i cieniutkiego pędzelka. Możecie tu użyć tych samych tuszy Distress, którymi wcześniej blendowaliśmy tło. Wystarczy odcisnąć sobie odrobinę na macie i nabierać zwilżonym pędzelkiem, tak jak akwarelę. Aha, ja mam tutaj zwykłą silikonową matę. Tak jak przy każdym kolorowaniu, szczególnie mediami wodnymi, warto tutaj trzymać się zasady, że przyciemnić, wzmocnić kolor zawsze się da, ale rozjaśnić jest często znacznie trudniej. Dlatego najpierw nakładam jaśniutką pierwszą warstwę, a potem kolejne coraz ciemniejsze w wybranych miejscach, budując w ten sposób gradację koloru. Tam, gdzie jaśniejsza warstwa już przeschnie, wracam i dokładam kilka kresek nieco ciemniejszą, mniej rozrzedzoną farbą. Dzięki temu całość będzie bardziej naturalna, będzie sprawiać wrażenie bardziej przestrzenne i nie będzie się tak zlewać w jednolitą plamę. Tak jak widzicie, po prostu pokrywam odbitki takimi niedbałymi kreseczkami, co jest bardzo łatwe przy użyciu takiego naprawdę cieniutkiego pędzelka. Prawdopodobnie im mniej dokładnie będziecie, tym bardziej malarski efekt uzyskacie. Więc naprawdę zachęcam Was do spróbowania takiego prostego kolorowania, nawet jeśli uważacie, że to zupełnie nie dla Was. Przy takim kolorowaniu warto dodatkowo ułatwić sobie pracę, obracając papier, to znaczy ustawiając odbitki zawsze w tę stronę, w którą będziemy malować, czyli przekręcam go w tym samym kierunku, w którym idą igiełki, bo wówczas jest znacznie prościej prowadzić prosto pędzelek.
Jak widzicie, po raz kolejny zachęcam Was do sięgnięcia po pędzelek i pobawienia się trochę z farbami w tych moich filmach hopowych. To kolorowanie, choć może wydawać się inaczej, jest naprawdę bardzo proste do wykonania, gdy posłużymy się dowolnym stempelkiem gałązki choinkowej. Stempel, którego tu użyłam, to dość stary wzór, ale podlinkowałam Wam pod filmem jeszcze jeden genialny zestaw stempli od Tima Holtza z Zielonych Kotów, gdzie znajdziecie świetne, mniejsze gałązki choinkowe niż w tym zestawie, który pokazywałam Wam wcześniej. Niemniej jednak i tak zmodyfikujemy odbitki nieco po swojemu. Posłużą nam one tylko za punkt wyjścia do naszych własnych niepowtarzalnych gałązek. No i efekt jest moim zdaniem naprawdę dobry, jak na kilka, kilkanaście minut pracy. W międzyczasie pochlapałam też tło czystą wodą i osuszyłam ręcznikiem, żeby powstały te takie delikatne plamki i urozmaiciły tło. A teraz jeszcze dodatkowo oczywiście naniosę białe chlapania na całości, aby uzyskać jeszcze bardziej śnieżny, zimowy taki efekt. Później dołożę jeszcze więcej chlapań, ale teraz usuwam maskę i mogę zająć się pokolorowaniem odbitki stempla. Procesu jej kolorowania nie będę tym razem pokazywać, bo ten film zrobiłby się zdecydowanie za długi. Za to pod filmem wylinkowałam Wam dwa inne wzory od Stampin' Bella, równie ładne i równie świąteczne z Zielonych Kotów, więc zajrzyjcie. No i tak prezentują się już gotowe gałązki. Tak jak mówiłam, używałam farby troszkę bardziej rozcieńczonej i bardziej skoncentrowanej, żeby ten efekt był ciut bardziej przestrzenny, te gałązki były troszkę bardziej urozmaicone. Pokolorowałam też odbitkę stempla. Środek jest nieskończony, ponieważ zamierzam tutaj jeszcze umieścić jakiś napis na dystansie. Ale zanim to zrobię, zanim przykleję ten panel do bazy, chciałabym jeszcze dodatkowo ozdobić go kilkoma śnieżynkami, takimi malutkimi z różnych zestawów. Będę używać do tego tuszu Versamark, no i oczywiście pudru antystatycznego i pudru do embossingu. Tym razem używam stempli polimerowych, dlatego już tą podkładkę tutaj mam.
Ponieważ używałam tutaj tuszy Distress Oxide, one również dobrze łapią niestety puder, e, albo stety, zależy jaki efekt chcemy osiągnąć, do embossingu, dlatego starannie bardzo um, zabezpieczam go takim pudrem antystatycznym, żeby um, puder przykleił się tylko w tych miejscach, w których faktycznie chcę, żeby się przykleił, czyli na odbitkach. Wy efektu tego odbijania oczywiście nie widzicie, albo o, odrobinkę to widać tu w tym błysku, ale za chwilkę będzie to widoczne, kiedy posypię pudrem. No i tu już widać, że troszeczkę są śnieżynki. I moje śnieżynki są już wyembosowane. Mogę naklejać na bazę kartki, na którą wcześniej nakleiłam taki panel z papieru kraftowego. Wcześniej jeszcze tylko dodam trochę więcej chlapań białą ekoliną, w czym znowu przyda mi się ta maska, bo zasłonię sobie ten obrazek i ewentualnie potem leciutko go tylko dochlapię. Dodam jeszcze oczywiście tutaj napis, a tej skrzatce mm, jako pomponik doczepię no, taką styropianową kuleczkę różową. I to w zasadzie tyle. Za chwilę będę mogła Wam pokazać gotową kartkę. Najpierw jednak pokażę Wam, jak jeszcze można wykorzystać pomysł na taką ramkę z gałązek choinkowych, tym razem w wersji znacznie bogatszej i bardziej przestrzennej. Ja tutaj użyłam jeszcze raz tego samego stempla, który tak samo jak poprzednio podkolorowałam lekko akwarelą i wycięłam zwyczajnie nożyczkami. Wy oczywiście możecie skorzystać na przykład z elementów do wycinania z różnych kolekcji, albo po prostu z różnych wykrojników. Ja Wam pod filmem wylinkowałam kilka takich ciekawszych moim zdaniem gałązek choinkowych, na przykład te od D P Craftu, albo jeszcze takie inne ciekawe nowość od Memory Boxa. Poza tym możecie oczywiście użyć też innych gałązek, na przykład ostrokrzewu, tak jak ten od Craft and You Design, czy jemioły, to jest chyba Sizzixa, albo taki gałązek, to są rosyjskie wykrojniki, które też znajdziecie w Zielonych Kotach. Naprawdę świetnie sprawdzają się w zimowych pracach.
Ja je tutaj będę naklejać na mm, taśmie piankowej, żeby było bardziej przestrzennie. Oczywiście zanim to zrobię, najpierw sobie wytuszuję tło, dokładnie w ten sam sposób co poprzednio, lekko je pochlapię też wodą, żeby było takie bardziej zimowe. Ale zanim poprzyklejam te gałązki, dodam tu jeszcze jeden bardzo ciekawy i bardzo nietypowy element interaktywny, więc zapraszam Was do dalszego oglądania. Tło mam już wytuszowane i gotowe do dalszego ozdabiania, ale zanim to nastąpi, chciałabym Wam trochę opowiedzieć o tym elemencie interaktywnym, o którym wcześniej wspominałam. Jak możecie zobaczyć, tutaj pod tymi gałązkami skrywają się takie nacięcia, których oczywiście później po zamontowaniu gałązek nie będzie w żaden sposób widać. A potrzebne mi są one po to, ponieważ zamierzam tutaj dołożyć, skoro są to gałązki choinkowe, to dołożyć yy, łańcuch choinkowy. To taki świecący. Użyję w tym celu takiego zwykłego łańcucha na baterię, którego kawałek po prostu sobie ucinam. I po dołożeniu baterii, tych, których zwykle używamy do elementów takich świecących w kartkach, czyli są to baterie C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Jeśli oczywiście, o, prawidłowo mi się uda włożyć, przyłożyć baterię, jak widzicie, pięknie świeci. Po prostu dociskamy drucik z obu stron do baterii i to pięknie świeci. E, tylko ważna jest jeszcze jedna rzecz, e, żeby mm, tę końcówkę drucika, z niego trzeba usunąć tą taką osłonkę. No, praktycznie ona jest tu niewidoczna, ale mimo wszystko tutaj jest taka trochę jakby farbka czy coś takiego, które izoluje te druciki. No, najprościej to robić za pomocą a, jakiegoś papieru ściernego albo mm, takiego pilnika, albo po prostu noża, bo tu, gdzie mam nieosłonięte, zobaczcie, to nie działa, nie świeci się nic, natomiast tu, gdzie mam odsłonięte, pięknie się świeci. I wystarczy teraz zamontować w tych nacięciach te druciki, dołożyć łańcuch i za chwilę Wam pokażę gotowy efekt. Tu oczywiście sobie przygotowałam trochę dłuższe światełka, bo tu mam docięte tylko dwa. Montuję je w tych nacięciach. Od zewnątrz będą tylko gwiazdki, a druciki oczywiście schowają się za panelem. Teraz jeszcze oczywiście muszę sprawdzić, czy wszystko dobrze działa.
I mogę teraz podokładać i podoklejać gałązki w odpowiednich miejscach. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda już z przyklejonymi gałązkami. I tak jak mówiłam, po dołożeniu gałązek nie widać ani nacięć, ani drucików, ani żadnych innych elementów mocowania tych lampek. Jak widzicie, mamy piękną, rozświetloną ramkę. Teraz będę ją jeszcze ozdabiać. Zamierzam tutaj dołożyć takie pokolorowane szyszeczki. One są za pomocą tego stempla, który wcześniej Wam pokazywałam z zestawu Tima Holtza z Zielonych Kotów. Będę je tutaj wklejać, te gałązki, tak dla urozmaicenia, żeby nie były takie monotonne. Jakoś na przykład tak. I już zrobi nam się znacznie ciekawszy ten wianek. Jeszcze pokażę Wam, jak już z oświetleniem będzie on wyglądał. Myślę, że całkiem świątecznie. Oczywiście te wszystkie naddatki będą potem poobcinane. A może jeszcze pokażę Wam, zanim to zacznę sklejać, jak wygląda tył tej, tej, tego panelu. Będzie to po prostu, to jest cieniusieńki drucik, więc nic nie podnosi dodatkowo go. Oczywiście dam go na dystansach, ale nie ma takiej konieczności. Jedyny powód, dla którego będą te dystanse, to jest oczywiście ta um, bateryjka, która tutaj będzie pod spodem i jak się naciśnie, Z jednej strony tą, yy, ten drucik przymocowałam sobie tutaj taśmą klejącą, a z drugiej, jak się będzie naciskało kartkę, to po prostu będzie świeciła. No i cóż, za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda po sklejeniu. Dodam jeszcze tutaj na środku będzie też, tak jak w poprzedniej kartce, kubeczek. Tego akurat wzoru w tej chwili w Zielonych Kotach ani w żadnym innym chyba sklepie nie ma, ale podlinkowałam Wam inny równie fajny kubeczek. Również będzie taki dzwoneczek. Tego typu dzwoneczków jest naprawdę różno, sporo ciekawych wzorów. Też Wam kilka takich zalinkowałam. No i jeszcze kilka jakichś drobniejszych ozdób. Pewnie dodam też te gwiazdki do ozdoby na tych e, wszystkich gałązkach. No i to tyle. Zobaczycie za chwilę gotowy efekt. I tak prezentują się gotowe prace. Obie troszkę podobne, bo w zbliżonej kolorystyce, z podobnym układem, bo w obu wykorzystałam motyw tej ramki z gałązek choinkowych, motyw kubeczka, a mimo to nieco inne, bo ta Clean and Simple z wykorzystaniem w zasadzie tylko stempli odbitych i pokolorowanych akwarelami, a ta znacznie bogatsza, z przestrzennymi gałązkami. Tu wykorzystałam wykrojniki, no i oczywiście z tym niesamowitym łańcuchem świetlnym. Bardzo mnie ciekawi, która z nich bardziej Wam się podoba, czy którąś skusicie się i spróbujecie zrobić. A jeśli tak, to oczywiście koniecznie się pochwalcie, oznaczcie mnie. Nie zapomnijcie też pokazać ich na fanpage'u Hoplandii, bo tam pamiętajcie, że trwa konkurs ze wspaniałymi nagrodami. A ja zapraszam Was na kolejne swoje filmy, bo na pewno w grudniu jeszcze coś tu się ciekawego pojawi. Zapraszam Was też oczywiście na pozostałe filmy w ramach świątecznego YouTube Hopa. No i oczywiście zachęcam jeszcze raz do zasubskrybowania mojego kanału, włączenia powiadomień. I do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się, cześć!